Hej, cześć, witajcie widzowie w kolejnym odcineczku ze skibidi Toilet Tower Defense i oczywiście jesteśmy w Bathtub Tower Defense i słuchajcie, to co widzicie jest totalnie prawdziwe, jakby był ogromny update właśnie w tym drugim Toilet Tower Defense i słuchajcie, udało mi się zdobyć nową jednostkę na nagranie, jest to Large Scientist Cameraman i słyszałem od ludzi, że jest o wiele lepszy od Scientist Cameramana, bo on tutaj nie spełnia roli leczenia, tylko jakąś inną. Nie mówili mi dokładnie ludzie, o co chodzi, no i spoko, bo nie lubię spoilerów, więc zobaczymy sobie na nagraniu, o co w tym wszystkim chodzi. Mamy tutaj też nowego takiego tytana, co nie? Zwykłego tytana Speakermana, więc myślę, że weźmiemy, żeby wam pokazać, jak w tej grze to wygląda. Mam też tego Large Speakermana, więc ja bym też go chętnie wziął i wziąłbym jeszcze, tu widzę, że trady mi ludzie wysyłają. Zawsze ktoś ma coś fajnego, widzę, znaczy zawsze. Dużo osób ma takie fajne rzeczy, że ja po prostu nie wierzę w to. Dziękuję, Mik, pozdrawiamy cię na nagraniu oczywiście. Wydaje mi się, że to widz, skoro coś tutaj rzuca w prezencie, więc bardzo dziękuję. Masz pozdrowionka na odcinku. Widzowie, zostawcie łapę w górę, zostawcie suba, ponieważ ja w tej gierce próbuję, znaczy ja jestem tutaj partnerem generalnie, ale nie mam jeszcze tej roli nad głową, która jest rolą youtubera. My generalnie jakby dostajemy to, ale kilka osób dostało, kilka nie. Wiem, dziwnie, ale no staram się o to, po prostu napisałem, że też bym <laughs> chciał, co nie? Więc czekamy, będę miał rolę partnera, być może będzie tutaj też podpisywanie, wydaje mi się, że tak, więc no i dlaczego w ogóle zmienili gierkę? Bo widzicie, że jesteśmy totalnie na innym spawnie, ale nadal to są postacie z Toilet Tower Defense, więc tutaj, znaczy nie wszystkie, wiadomo, nie o to chodzi, żeby to było jak Toilet Tower Defense, ale na pewno jakby bardzo to przypomina, nie? Mamy gemy dalej, mamy coiny i ogólnie dalej mamy Engineer Crate'y. To jest inżynier skrzynka, nie? To nie jest już Scientist Crate, to jest Engineer Crate. Znaczy Inżynier Crate. Dobra, więc widzowie, już nie będę tutaj pajacował. No w każdym razie możemy sobie przywoływać dalej tak jak było, co nie? Wszystko jest tak samo, tylko po prostu zmienili troszkę to, jak to ogólnie wygląda, żeby nikt nie powiedział, że to jest taka kopia Toilet Tower Defense, ale wydaje mi się, że nadal jest to w pewnym <laughs> sensie kopia. Zobaczmy w ogóle, ile kosztuje taki ziomek. 40 coinów, bez sensu. Bez sensu, bo on jest mega OP. No nie wiem, jakby... O, mam jeszcze Ninja Cameramana, widzowie. Nie, no totalny szał, patrzcie. Mam wszystkie nowe postacie na ten odcinek, więc koniecznie lecimy to przetestować. Wydaje mi się, że bez żadnego tutaj przedłużania przetestujemy po prostu te wszystkie postacie, bo powiem wam, że mega, mega fajnie to wygląda. Oczywiście samemu, żeby wam pokazać dokładnie, jak to wygląda. Aktualnie tutaj nie gram z nikim, bo chcę to sam sprawdzić i patrzcie, mamy Large Speakermana, patrzcie, jaki potężny ziomek. Normalnie, a ile bije ten ninja? Wiem, że Ninja Cameraman w Toilet Tower Defense był OP. Czy tutaj też będzie? Nie wiem, daję Scientistę i czajcie to. Sprawdzimy, co robi ten Large Scientist Cameraman, nie? Więc tutaj poczekamy. Dobra, już mogę nawet postawić. Okej, to postawmy go mniej więcej coś takiego. I co ty masz, ziomek? Cooldowny, obrażenia, rad... Co? Ej, chwila, dobra, chwila, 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 co? 100 i 250 coinów, dobra, okej, czyli jak ulepszę tego scientistę, to będzie mi dawał 200 co wave na pierwszym poziomie, a na pierwszym poziomie Large Scientist Cameraman będzie mi dawał nie 200, a 250 coinów co każdą nową rundę. Co jest w ogóle? Ej, dobra. Widzowie, Large Scientist Cameraman dostał buffa w Toilet Tower Defense, to tak wygląda, naprawdę, patrzcie, nie dość, że on dużo bije, I naprawdę dużo bije. Powiem wam, że on w Toilet Tower Defense bił mało. Leczył bazę, leczył HP naszej bazy, jak wiecie, obrywaliśmy to, naprawiał bazę i to nie było OP, no bo umówmy się, są postacie, które w sensie są skibidi Toilet, które jak wlecą w bazę, to one-shotują ją, więc po co nam leczenie bazy? Ja to już mówiłem nawet w Toilet Tower Defense, że to bez sensu, a tutaj ma on większe zastosowanie. Patrzcie, daje 500 coinów, co jest? To ja nie wiem, scientiści są już mniej opłacalni, da się więcej postawić Large Scientist Cameramenów. Jeżeli tylko jeden, to mega fajnie, bo jednak wydaje mi się, że nie powinno być to tak nadużywane. Mam nadzieję, że taki Large Scientist Cameraman no może być tylko jeden, co nie? Zobaczymy za chwilę, uwaga. Sprawdzimy, jak to tutaj wygląda. No wiecie, ta gierka nadal jest tworzona, nadal te bugi są naprawiane i serio ładnie im to idzie. Ja naprawdę tutaj przyznaję, że jest spoko. W sensie, jak sobie tak czekam na to TTD, to naprawdę przyjemnie mi się gra. Kolejnego mogę, nie gadajcie. Ile ich można? Czterech, prawda? Tak jak scientistów. Zakładam, że czterech. Okej, czterech, więc możemy mieć czterech, patrzcie, takich ziomków, którzy dają kaskę, więc jak macie scientistów, to już nie są potrzebni. Jeżeli uda wam się wylosować takiego large scientist cameramana, to jest on o wiele lepszy, nie? To o wiele bardziej się opłaca go mieć. I teraz tak, musimy pokonać tutaj ziomka, który leci. Dajmy Tytana Speakermana, co on zrobi? Okej, troszkę tam coś porobił, ale no widzę, że będziemy mieli i tak problem. Nie wiem, czy ja nie przegram na... <laughs> Okej, przegrałem, ale to dlatego, widzowie, że się tutaj bawiłem. Patrzcie, no normalnie możemy sobie ulepszać i kasę zdobywać z tych scientistów. Co jest? Large Scientist Cameraman razy 4 i jeszcze może dawać, znaczy może dawać, daje nam kasę, nie? Jakby tutaj i obrażenia ma całkiem duże. No serio, no umówmy się, te obrażenia nie są małe, co nie? Więc tutaj naprawdę bardzo ładnie to wygląda. Patrzcie tutaj, co się dzieje w ogóle. Okej, sprawdźmy go w ogóle na maksa. 500 obrażeń, 0,3 cooldownu i zasięgu 45. To jest mega dużo. I 600 kasy co rundę. Dobra, widzowie, teraz przejdziemy sobie rundkę, tak żeby ją przejść, a nie trollować, ale sprawdziłem wszystkie postacie i mniej więcej, więc tutaj no powiem wam, że naprawdę, naprawdę fajnie to wygląda. No nie dostajemy dużo za sprzedanie, wiadomo. Ile ma taki Ninja Cameraman? 300? Nie, 200 na drugim poziomie. Okej, Ninja jest spoko. Dobra, to robimy kolejną rundkę. Dobra, widzowie, postanowiłem, że na początku zrobię Large Scientist Cameramana i po prostu ulepszę go ile się tylko da, żeby dawał mi jak najwięcej pieniędzy. Wiecie, co rundkę wtedy naprawdę dużo wpada i zrobimy sobie ulepszonego Ninja Cameramana, żeby pokonał tego Rocket Toaleciarza. Nie wiem, czy on był na siódmym poziomie, chyba później, chyba troszkę później. W sumie nie przypatrzyłem się szczerze, wiecie? Bardziej się podjarałem tym, że wszystkie postacie w tym odcinku są nowe. Znaczy my je znamy z Toilet Tower Defense, okej, ale one są tutaj nowe, że pierwszy raz je testowałem w tej grze. Źle go troszkę postawiłem moim zdaniem, no bo patrzcie, tutaj ten zasięg wychodzi totalnie gdzieś tutaj, no a powinien bardziej tam, więc no mogłem go postawić bardziej tutaj, co nie na środku, bliżej po prostu, żeby tutaj łapał. No ale dobra, nieważne, nic się nie dzieje moim zdaniem. Dajemy Ninja Cameramana, ulepszamy go oczywiście ile tylko wlezie, żeby po prostu ten Ninja Cameraman pokonał mi Rocket Toilet. Znaczy mam taką nadzieję, że on mi go pokona.
że nie będzie zbyt słaby. Ile w ogóle Tytan miał obrażeń? Jego za bardzo nie sprawdziłem, bo na szybko go postawiłem, ale dobra, najważniejszy jest Ninja. Ninja nie jest drogi, wiecie, da się to łatwo zrobić i tak dalej. Large Speakermana też nie testowałem, to przetestujemy, tylko muszę uważać, żeby, wiecie, mieć ulepszoną postać na tego Rocket Toilet, bo później będzie lipa, także tutaj no, chcąc nie chcąc, musimy postawić też czterech Large Scientist Cameramenów, no i nawet nam jakby nie przeszkadza to nam, żeby postawić tyle, jakby wiecie, postaci, bo nie ma żadnego limitu na postacie, czyli o co mi chodzi? Generalnie no możecie mieć tych postaci nieskończoność, naprawdę. Z tego co wiem, to można, będziemy to testowali. Dobra, no już leci, już leci ten Rocket Toilet. Ej, dobra, on jest na siódmym jednak, no to powiem wam, że może być ciężko. Dobra, bijcie go, bijcie go, bijcie go, ziomki, dawaj, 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 ninja, dawaj, dawaj, dobra, zleję go, zleję go, no co on tak mało bije, ty, ninja cameraman, gościu, ty tutaj słabo, coś stary, słabo, dobra, nie no, powiem wam, że naprawdę jestem w szoku. Jestem w szoku, że on tak mało bije, co się dzieje? Dobra, ale przeżyłem to, nie wiem jakim cudem, on teraz zadał mi tyle, a dobra, bo miał mniej HP, to mi zadał mniej, dobra, ale widzę, że tutaj od razu sprawdzimy sobie Large Speakermana, wiecie, wszystko po kolei, jak już tu robimy, no to robimy dymy totalne. I tak, ulepszam oczywiście wszystkich Large Scientist Cameramenów, dlaczego? No bo to będzie niesamowite, widzowie, patrzcie, 550 kasy co każdą rundę, od takich czterech, no przecież to jest potężne, to jest naprawdę szalona kasa, czyli tutaj inaczej to zrobili niż w Toilet Tower Defense. Nie można powiedzieć, że jest to kopia taka totalna, bo tutaj mają inaczej zrobione, że tak powiem, te jednostki, co nie? Też inne mają modele, chociaż ten Scientist Crate, czy tam <laughs> Inżynier Crate, Engineer Crate, no to tak, no wiecie, tak na pograniczu tego, że tak powiem. No wiecie, o co chodzi, dokładnie, więc tutaj. O, jeszcze 600 można mieć, on może mieć piąty poziom, co jest, gościu, dobra, widzowie, to jeszcze nie koniec. Ja nie mogę, co tu się dzieje? Okej, potrzebujemy zrobić coś tutaj troszkę lepiej, bo nasz Large Speakerman, on nie jest potężny, no to jest różowa postać, różowa mówię, no różowy kolorek ma, czyli jest epikiem, nie? Więc tutaj no za dużo nie robi, wiadomo, nie będzie jakaś przepotężna, ale na maksa ma 150 obrażeń i patrzcie, dość szybko bije, tak sobie bije tym dźwiękiem, bo widzę, że się tak napina na niego, no powiem wam, że naprawdę bardzo spoko. Oczywiście tutaj chcę ulepszyć najpierw tych Large Scientist Cameramenów, bo patrzcie, nawet dają radę z Rocket Toilet. Mega fajnie, dobra, 700, tutaj ulepszamy kolejnego. No i tu przeleciał ten Rocket Toilet, halo, no nie, no to coś, widzowie, tu nie gra, coś tu ewidentnie nie gra. Dobra, dajmy tego Tytana i czy Tytan ogarnie? No mam nadzieję, bo przegram. O nie, nie ogarnęli, ła, przegrałem, widzowie, najgorzej, co się dzieje? Chcę potestować tych scientistów i nie mogę, bo każą mi grać. Dobra, wiecie co, zagramy coś takiego pewnego, czyli wiecie, jakby jeżeli zagracie sobie na Moon, czyli na tym tutaj, zagrajcie najlepiej z kimś, bo wtedy jest o wiele łatwiej wygrać. Jak zagracie sobie na Księżycu, dostaniecie tego astronauta, on jest tak OP, że on sam wygrywa gierkę, serio, nie ma sensu brać niczego innego tak naprawdę. No możemy go tutaj wziąć do ulepszenia, żeby sprawdzić dokładniej. Scientistów już nie warto, bo tylko dają kasę, a ten Large Scientist Cameraman daje kasę, jeszcze bije, więc no czajcie, to totalnie nie ma sensu, żeby grać już pod to. No bo po prostu to jest mega OP. No więc lecimy do Camera Labu po raz trzeci. Dobra widzowie, zrestartowałem gierę, mamy kamera astronauta, mamy Large Scientist Cameramana, stawiamy ich oczywiście tutaj. No i w tym momencie moim zdaniem wygrywamy totalnie gierkę. No tutaj ten kamera astronaut jest po prostu niesamowitą postacią. Jak go macie widzowie, to serio, totalnie wygrywacie każdą gierkę. No możecie mi wierzyć, naprawdę, to jest najlepsza postać. Tą jedną postacią możecie przejść sobie jakikolwiek poziom, jakąkolwiek mapę, bo wiecie, tutaj kwestia jest taka, że nie ma maksymalnej ilości 15 jednostek, tylko możecie nakłaść tych kamera astronautów mega dużo. Chyba że to zmienią, ale póki co no tego nie zauważyłem, żeby było zmienione. No zobaczymy, zobaczymy, na pewno potestujemy. Na razie widzowie zagramy sobie w nowym update'cie. Wiecie, Large Scientist Cameramana jeszcze nie miałem. Scientist Cameramana pokazywałem wam ostatnio. Musimy jeszcze zdobyć inżyniera. Czajcie? Ciekawe jak w tej grze działa inżynier. To musi być grube. I serio, jakby, no nie wiem, jak ktoś ma inżyniera, to może pożyczyć na odcineczek, chętnie wezmę, dodam do znajomych, bo powiem wam, że taki inżynier spoko by był, naprawdę, taki inżynier, no po prostu wiecie, na odcineczek, także no albo go zdobędę, może go zdobędę, bo mam pewien plan, więc raczej chyba te crate'y pootwieram. No więc tutaj na pewno będę chciał wam pokazać też inżyniera, jak w tej grze działa. No i powiem wam, że jak weszły te crate'y, to serio handel ożył. W ogóle gierka ożyła, 40 tysięcy graczy prawie jest aktualnie. Także widzowie, chora ilość, naprawdę. No jakbym miał powiedzieć, to mega powalona ilość i no to jest szalone. No co mogę więcej powiedzieć? To jest naprawdę takie wow, nie? Mamy tego kamera astronauta na levelu drugim, czyli poziom drugi, tutaj trzeci na Large Scientist Cameramanie i wydaje mi się, że w tym momencie to totalnie przechodzimy. Nie musi, nie, w ogóle to jest ciekawe, że w tej grze nie musicie mieć tych, no po prostu, nie musicie mieć w grze tytanów, żeby wygrywać gierki, serio. Możecie mieć takiego astronautę albo po prostu Large Scientist Cameramana dodatkowo z jakimś takim speakermanem. No nie wiem, możecie używać po prostu jednostek, które nie są tymi tytanami i normalnie wygrywać gierki, serio, da się to zrobić, więc to jest naprawdę niesamowite. Oczywiście my teraz ulepszamy tego Large Scientist Cameramana, bo chcemy, żeby wiecie, jak najwięcej kasy po prostu nam dawał i zrobimy też kolejnych. Uwaga, dajemy go na maksa właśnie za chwilę. Normal toilet sobie leci i myk, dobra, mamy maksa, patrzcie, 0,3, no pięknie, 500 obrażeń i 600 kasy co rundę, no to jest chore, to jest totalnie, no niesamowite, tym bardziej, że w tej grze co rundę dostajemy bardzo dużo coinów, a jeszcze z takimi Large Scientist Cameramenami to już w ogóle jest to mega, mega, mega proste. Więc dajemy kolejnego tutaj i tym razem, widzowie, musi się to udać. Teraz już gierki nie przegramy moim zdaniem. No nawet dajmy go w sumie, wiecie co? Dajmy go nawet tutaj. Mi się wydaje, że dajemy go koło tej tutaj koło tego bloczku i wtedy będzie możliwość, żeby się rozszedł tutaj ten zasięg, nie? Na całą mapę, więc to może być spoko. Od razu będę ich bił na początku, moim zdaniem naprawdę okej. Co ciekawe, z każdego Skibidi Toilet, nieważne jaki to jest, i tak dostajemy jakby 5 coinów. To jest akurat mega ciekawe, że tylko 5 coinów nam wpada. No ale jak tak zrobili, no to ja się kłócił nie będę, bo jest spoko, jest spoko. No, przynajmniej wiecie, no bardziej trzeba bazować na tym, że co rundę zdobywając tą kasę z scientistów zwykłych albo large scientist cameramenów, no tutaj już wiecie, jakby wedle tego, co po prostu macie i czym możecie operować aktualnie, to tak naprawdę w ten sposób to zrobicie. Jeżeli chodzi o tego Large Scientist Cameramana, no nie bije on zbyt wiele, wiadomo, no sam nie da rady. On jest bardziej do tego, żeby kasę mieć, nie? Jakby tutaj, no wiadomo, też będzie wam bił, nie będzie takim zwykłym Scientist Cameramanem, więc Scientist Cameraman no jest wtedy, kiedy nie macie po prostu Large Scientist Cameramana, bo jak macie Large Scientist Cameramana, no to moim zdaniem to już nie ma sensu po prostu Scientistów mieć, chociaż z drugiej strony, wiecie, można zrobić, że czterech Scientist Cameramenów i czterech Large Scientist Cameramenów, co daje wam jeszcze więcej pieniędzy. Czajcie, jakby można po prostu zrobić taką maksymalizację, takie totalne, wiecie, totalną farmę z 8 postaci pod farmę, a reszta postaci zrobiona po prostu już pod, no typowo pod obrażenia, nie? Czyli tutaj możemy mieć powyżej 15, bo <laughs> jest, jakby nie ma limitu jednostek, więc można totalnie porobić szalone rzeczy, nie? Naprawdę można zrobić, no niesamowicie można to sobie urządzić, że tak powiem, żeby to po prostu hulało. Damy tutaj kolejnego astronautę, dajmy mu też ulepszonko, niech on tak na początku już bije, żeby to szybciej, wiecie, zbijać, bo tak naprawdę nie ma co przedłużać moim zdaniem, bo wiecie, jakby no po co, skoro możemy zrobić tutaj naprawdę totalną rozróbę tym astronautom, zamiast tego, że stoją tutaj z tyłu i się tak kiszą, nie? Także tutaj wolę w ten sposób, sprzedamy go i damy tutaj na początku upgrade'a w tego kamera astronauta, nie? I będziemy mieli bardzo szybko gierkę zrobioną. No a co za tym idzie, będziemy mieli oczywiście gemy, bo tutaj, jak dobrze wiecie, na hardzie, na Camera Labie jest mega łatwo wygrać. Nie jest to tak trudne jak na eventowym księżycu tutaj, na Moonie, a dodatkowo no 50 gemów, widzowie, bardzo, bardzo dużo. No pogracie, nie wiem, 8 meczyków, no i tak naprawdę macie od razu crate'a do otworzenia i nie musicie wydawać robuxów. Możecie, bo nikt wam nie zabroni, ale nie musicie i totalnie możecie mieć za darmo, także mega fajna sprawa, mi się to bardzo, bardzo podoba. Potrzebuję tego kamera astronautę na maksymalnym poziomie, bo te 1000 obrażeń będzie teraz ważne, patrzcie to, tutaj naprawdę lecą potężne jednostki, więc musimy dodać kolejnych ziomków, dobra. Strong Boss Toilet, elegancko, został rozjechany. Mamy tutaj tego Large Scientist Cameramana, to, że tam do niego nie dolecą, to nieważne, a w sumie to dolecą, patrzcie, normalnie, ale ten Rocket Toilet jest szybki, co się dzieje w ogóle?
Czy on go dojedzie? Dojedzie. No i fajnie, no i to mi się podoba, dlatego on tam jest. Gdyby coś się jednak stało, to on zawsze pomoże, nie? Więc tak to wygląda ogólnie. No ale raczej celuję tutaj, w tych ziomków. Także, tak jak widzicie, no jak wygracie sobie tą mapę na Księżycu, macie takiego kamera astronauta, możecie sobie wygrywać każdą grę, zdobywać pełno coinów. To jest mega szalone, nie? To jest naprawdę przepotężny deal, że macie takiego kamera astronauta. Nawet nie musicie crate'ów otwierać, chociaż nie wiem jak inżynier, nie? Bo astronautę macie za friko z eventu i tyle. Pamiętam, że z tego, co mi ludzie mówili, to był taki wcześniej jeszcze event właśnie na kamera Spider, na TV Spider, mega sprawa. Szkoda, że wtedy nie grałem, no bo jednak wiecie, to było za darmo, można było mieć za darmo TV Spider, nie? Czaicie? Także tutaj naprawdę gruba sprawa. Tym bardziej, że w Toilet Tower Defense musieliśmy wydać naprawdę ogromne sumy i ludzie mieli, no nie wiem, tam było chyba 300 Spider TV, a w tej grze jest pełno, także to tak wygląda. Dobra, mamy Skull Toilet, dojeżdżamy ich oczywiście totalnie. Damy sobie Tytana, żeby sprawdzić, co on tam potrafi. Zakładam, że niezbyt wiele. Znaczy, do Tytani są spoko, nie? Ale wydaje mi się, że ten kamera astronauta ich wali na łeb. W sensie totalnie kładzie ich obrażenia i jest o wiele lepszym towarzyszem, bo totalnie, wiecie, szybko rozwala te mapy, no jest przepotężny, szybko bije, no to nawet nieco, wiecie, co 0 sekund bije prawie, że tak naprawdę. To jest naprawdę szalone. No, bić co 0 sekund, to wiecie, to tak jakby od razu pyk i bije, i bije, i bije. Także w sekundę uderzy, no te 10 tysięcy, no to jest chore. To jest naprawdę dużo, więc tutaj tak to wygląda. Lecą jakieś małe toalety, jak widzimy. Totalnie nudny waving, bo nic się nie dzieje za bardzo, ja no totalnie to wygrywam, więc tutaj, no wiecie, po prostu musimy poczekać. Large Spider Toilet Reinforced, okej. To są te dziwne spidery, a tutaj ten Skull Toilet, o, ten to jest przepotężny. Dobra, ulepszamy Tytana i zobaczymy, jakie obrażenia. No całkiem spore tutaj już wygląda na to, że będą. No oczywiście musimy, on chyba bije, czekajcie, czy on bije wszystkich naraz? Nie, on bije pojedynczo, bo widzę, jakby bił wszystkich naraz, to by schodziło każdemu skibidi Toilet HP, a tutaj jednak, no tak wiecie, pojedynczo, nie? Także on bije z tego głośniczka, widać, że się napina i robi takie wow, i taką falę dźwiękową, ale no jednak to działa tak, że pojedynczo. Szkoda. Szkoda, że nie ma takiego AOE, nie? Że nie ma tak dookoła, żeby bił. Ma 1000 obrażeń co pół sekundy, a ten ma co, słuchajcie, 0,1, czyli 10 tysięcy obrażeń na sekundę, no a tutaj mamy tak naprawdę 2000 obrażeń na sekundę. To jest totalna przepaść, nie? To jest Tytan, a to jest postać z eventu i ona ma 50 zasięgu, tu 36 ma Tytan. No naprawdę chore. Jakby astronauta jest totalnie, totalnie lepszy. No nie da się po prostu temu zaprzeczyć, że astronauci są powalonymi jednostkami, naprawdę szalonymi totalnie. W ogóle ciekawi mnie, dlaczego dostajemy za każdą jednostkę, która nawet jest ciężka do pokonania, I tak dostajemy po 5 coinów, tak wiecie, dziwnie to wygląda, naprawdę. Według mnie to jest takie dziwne, po prostu takie, no wiecie, o co chodzi. No jakby leci jakaś potężna jednostka Skibidi Toilet, a wy dostajecie z tego prawie nic. No to jest dziwne, po prostu. Dobra, dajmy na maksa tego Speakermana. On ma 150 obrażeń, 20 zasięgu, cooldownu 0,3. Bardzo spoko na początek, jak wiecie, zaczynacie grę i tak dalej. No myślę, że spoko jest takiego sobie wydropić, wiadomo, no on da wam bardzo dużo, nie? Także tutaj nie ma co mówić, że to coś złego. Dobra, postawimy sobie w sumie więcej ich. Powinienem, wiecie co? Powinienem postawić ich o wiele więcej, bo oni dają tutaj naprawdę dużo kasy, no nawet stówę taką, nie? To się bardzo szybko zwróci no, z tego, co tutaj jakby, wiecie, dostaję z wave'ów i tak dalej. Także warto na początku postawić tych Large Scientist Cameramenów, a później się bawić w jakieś tam, wiecie, dostawianie jednostek bojowych i tak dalej. Więc na początku na pewno farma, ekonomia i później lecieć w inne jednostki. Także bardzo, bardzo się by to opłacało. No ja już tutaj wiem, uczę się grać, nie? Jakby za każdym razem wiem więcej o tej grze, ona jest nieco inna. Naprawdę, mechaniką jest, no jest inna niż Toilet Tower Defense, więc tutaj trzeba troszkę pomyśleć inaczej, zagrać inaczej i tak dalej, więc no fajnie się gra na pewno, nie? Jakby ja lubię tą gierę, naprawdę lubię tą gierę, polecam wam zagrać, nie ma co się wzbraniać, widzowie, no jak nie ma TTD, no to trzeba w coś zagrać, a to jest niesamowicie podobne i bardzo fajne, także tutaj polecanko od Merezika. Zdobyliśmy gemy? No nie zdobyliśmy, czyli coś się no znowu nie działa, co nie? Więc tutaj musicie wbić na publiczny serwer, przelogować się, jak nie działa. No trudno, no nie jest to jeszcze naprawione, ale mam nadzieję, że to naprawią, bo aktualnie no jest jak jest, ale słuchajcie, ciekawa rzecz, razy dwa coiny kosztują teraz 50 robuxów, mega mało, pamiętacie? Ja kupiłem to za 500 robux, widzowie, czuję się oskamowany. <laughs> Ale nie no, żartuję oczywiście, jakby tutaj wsparłem gierkę, nieważne, trudno, jakby wydałem, to wydałem. Jakby pamiętajmy o tym, że w grach w Robloxie jak coś kupicie, a później dadzą taniej, to już nic nie zrobicie, refundy, cokolwiek, jakby takie, wiecie, zwroty, no nie istnieją w Robloxie, bo to jest nie do zrobienia. Dzięki za obejrzenie.